No i witajcie we Flores. Piątek, 21 maja. Zaczynamy dwudniową przygodę z kulturą Majów. Tak jak już mówiłem, do tego miasta się przyjeżdża po to, żeby... To jest takie miejsce wypadowe w kierunku piramid i zabytków związanych z Majami ukrytych w dżungli. Także zaczynamy już dzisiaj, słuchajcie. Wczoraj byliśmy na kolacji w takiej restauracyjce tu niedaleko, z drugiej strony, o tam za winklem, też nad brzegiem jeziora, w której niestety ze względów pogodowych musieliśmy zostać na prawie półtora albo nawet 2 godziny. A dlaczego, to zobaczycie tutaj. I w drodze powrotnej weszliśmy do agencji turystycznej popytać się, jak to wszystko kosztuje. I zamówiliśmy sobie dwie wycieczki. Jedna już dzisiaj do takiego mniej znanego miejsca, które się nazywa Yaxha, 70 km stąd na zachód. Poczytaliśmy sobie o tym. Bardzo malowniczo. To jest taki trzeci największy ośrodek majański tutaj w Gwatemali, po Tikal, które zobaczymy jutro, po El Mirador, które jest bardzo ciężko dostępne i jest na północy Gwatemali przy granicy z Meksykiem i prawdopodobnie tam chyba zwiedza się to jadąc z Meksyku. Tutaj jest bardzo ciężko się dostać stąd. I właśnie to trzecie to Yaxha. Najładniej położone z tych wszystkich nad jeziorem. I jedziemy, słuchajcie, o 12, żeby zostać tam, jeżeli się uda, jeżeli będzie pogoda oczywiście, na zachód słońca. Także tyle. A jutro, słuchajcie, jedziemy do Tikal. Wybraliśmy sobie szaloną porę. Wybraliśmy sobie najwcześniejszą godzinę, 4:30. A dlaczego? Dlatego, że jest pusto. Jak tam dojedziemy, jest chłodno i można zobaczyć jeszcze
Można zobaczyć dzikie zwierzęta.
dzikie życie, tak? Dzikie życie w dżungli. Ponieważ jeżeli się jedzie później, nie dość, że są tłumy, chociaż ja wątpię, czy teraz są tłumy.
No ale sobota.
Poza tym jest jutro sobota. Mogą być tłumy, będzie naprawdę gorąco i większe prawdopodobieństwo, że będzie padać, bo tutaj pada raczej po południu i wieczorem.
Także taki mamy plan. Wszystko zobaczycie, myślę, na filmach. A teraz czekamy sobie tutaj z takim widoczkiem na śniadanko. Pani już nam tutaj przygotowuje. Hola. Co zamówiliśmy? Desayuno
Nero.
petenero, petenete. Coś ciężkie te słowa. No i tyle. Także mamy jeszcze 2,5 godziny do odjazdu. A więc tak, desayuno petenero, desayuno chapin i desayuno tradicional.
Desayuno tradicional.
Jakbyście chcieli przyjechać na śniadanie do Gwatemali, to jest to samo.
No ale też troszkę inaczej podane.
<laughs> Czekamy sobie w cieniu na transport. Za 15 minut powinien podjechać. Ale zobaczcie, jaka się zrobiła pogoda. Pięknie. Ale nam przysmoli w tej dżungli. Ale lepiej tak, niż by miało padać, prawda? Spoko. No to ruszamy na naszą wycieczkę. Pierwszy punkt to jest gdzieś tutaj jakieś ładne miejsce nad jeziorem.
Po drugiej stronie jeziora.
Po drugiej stronie jeziora, gdzie możemy zrobić ładne fotki i zjeść lunch.
A wypijemy piwo.
Trochę za wcześnie, napijemy się czegoś po prostu. Ale potem będziemy głodni. A to już jedziemy.
Ale to jak przyjedziemy, to zjemy.
No. Także chyba się czegoś napijemy. Oprócz nas są tylko dwie osoby. Także wycieczka będzie bardzo kameralna. Tu zatrzymaliśmy się na obowiązkowym przystanku w drodze do Yaxha. Tu w knajpce napiliśmy się piwka. Nie jedliśmy nic, no bo <laughs> dopiero jesteśmy po śniadaniu. Ale bardzo takie już urokliwe i dzikie miejsce. Jak powiedziałem, nie wiem czy powiedziałem, na wschodnim brzegu jeziora. A zobaczcie, jaki kamper. Ciężarówka przerobiona na kamper. I słuchajcie, z Hiszpanii. Jak on się tu przetransportował?
Porozmawialiśmy sobie z tą parką, którą jedziemy. To oczywiście Francuzi. Są w podróży od stycznia. Oni zaczęli od południa, od Brazylii. Byli w Brazylii i tylko w chwilę w Kolumbii, gdzie mówi, no na razie jest taki lockdown, że uciekali stamtąd po paru dniach i pojechali do Ekwadoru i polecali nam bardzo Ekwador, ponieważ no są jakieś restrykcje, ale nie ma problemu z podróżowaniem i bardzo polecali bardzo ładny kraj, że prosto z Ekwadoru przylecieli tutaj, teraz do Gwatemali. Że tu takie miejsce na instagramowe. Zaraz Beata już idzie, zaraz zrobi parę fotek. Patrz, jakie fajne miejsce, patrzcie, tutaj jakieś huśtawki, hamaki nad wodą. Zobaczcie, jaka woda czysta. No pięknie. O, jakiś śmigłowiec. Witajcie na Mazurach. <laughs> No, dotarliśmy już na miejsce. Taki bardzo ładnie tutaj zaplecze mają. Ale puściutko, dosłownie nikogo, nikogo. Jesteśmy tylko my. Że faktycznie tak jak mówił facet wczoraj. Travel agency, a okej. Jeszcze muszę bransoletkę.
Por favor. Gracias.
Gracias.
¿Hay un mapa? ¿Para mapitas?
Także bierzemy mapkę, czekamy na przewodnika i idziemy zwiedzać. Widzicie małpkę? Łazi po drzewie.
Sí, sí, sí. Te digo, los que están atrás están peleando.
Są dwie, jedna i druga tam skacze.
Mira. Y son muy rápidos, son muy ágiles.
O, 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 o.
Mono araña. Mono araña, su cola es prensil. Jeffrey, ¿sí miras cómo usa su cola ahora? Sí. Y sus manos las tiene libres para comer.
Co ona tam żre? Kokosa? Ja nie wiem. Co ona je?
Lo que come Jeffrey es una fruta que nosotros comemos también, una luna.
O!
Muy dulce, muy sabrosa.
Spadło. Jest, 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 spina się.
Si lo encuentran en
O, drapie się po nodze.
Sí, ahí está el árbol. Ahí encontré, ahí está el árbol. Lo tenemos todo acá, en las casas. En mi yarda tengo un árbol.
A, śmieszne te łapy.
Sí.
Y tiene monos también.
Po kupnie biletów i rejestracji każdego tutaj wchodzącego. Jedziemy teraz też jeszcze parę kilometrów w głąb dżungli. Już do tego ośrodka Yaxha. Tutaj jest taki malutki parking przed wejściem. A tutaj się już zaczyna strefa archeologiczna. I słuchajcie, no jesteśmy tylko my. Nikogo więcej.
Mhm.
Se considera que era la capital de todo el área maya, acuerdo a la extensión que Tikal abarca en su momento, acuerdo a las grandes mega construcciones que ustedes van a mirar mañana.
Mhm.
Al oeste de Tikal, hoy es Chiapas, México, estaba la ciudad de Palenque.
Sí.
Entonces vamos a poner a Palenque en este diámetro y en ese tamaño.
Mhm.
Słuchajcie, tak naprawdę to w każde wzgórze, które tu widzimy, to jest jakaś budowla, to jest piramida. Ale po prostu nie ma możliwości, nie opłaca się wszystkich odkrywać, rekonstruować, ponieważ nikt by nie nadążył z zachowaniem ich, ponieważ w tym klimacie tak szybko by nastąpiło po prostu ich degradacja, ich zniszczenie, że nie ma szans po prostu. No tak jak to widać, to na pewno są 100% jakieś piramidy, ale po prostu nikt tego nie zamierza nawet odsłaniać.
More than 2000 times. And maybe it's better not to discover.
Yeah, yeah.
Yeah. Because I read that it's more than 4,000 here in this area. Pyramids.
Yeah. They are aware that the rain came in.
La cancha del juego de la pelota.
Boisko w grę w pelotę.
Entonces los mayas también jugaban.
Pan nam wytłumaczył, że w różnych miastach tutaj Majów są różne wielkości boisk, ponieważ to zależało od ilości graczy.
El más corto es 2 horas, que es marzo y septiembre 21, porque es cuando el día y la noche es igual.
To boisko tutaj było zbudowane dla 3 graczy przeciwko 3 graczom i te zawody, te mecze odbywały się 4 razy do roku.
Todo diciembre. Y junio esa es la noche más larga. Tarda más.
Chodzi tutaj o 4 pory roku. 21 marca, 21 lipca, 21 wrzesień, październik, grudnia i tak, kiedy zmieniały się właśnie pory roku. W biurze w Tikal, które zobaczymy jutro, jest boisko jeszcze mniejsze, ponieważ tam odbywały się mecze 1 na 1. Tutaj widzimy pałac i tu jest teren, który był zamieszkany przez elitę tego miasta.
Pero siempre vas a ver los números. <laughs> Mañana le vas a ver en grande. Entonces, cuando mires los palacios mañana.
O, tam od strony jeziora to było główne wejście tymi schodami do miasta, a to była główna aleja prowadząca do centrum. Tu widzimy wyobrażenie, jak wyglądał port. I to jest to miejsce. Tutaj przypływali z łodziami inni po prostu Indianie z innych miejsc i tutaj odbywał się handel. Tu widzimy te schody na górę do miasta. Idziemy dalej, niżej. Jesteśmy przy Akropolis Sur, czyli Akropolis Południowy, ponieważ to miasto jest podzielone na kilka takich części architektonicznych i to jest akurat część południowa z pałacem, który widzieliśmy z tamtej strony. Jest w renowacji.
Patrz, jaki ten ładny.
I to jest jednej z tutaj z wyższych piramid. Zobaczcie. Jest zrobiona platforma widokowa. Tam się wchodzi na górę. No jestem ciekawy, jakby to wyglądało, jakby to było wszystko odrestaurowane. No niesamowicie.
Wdrapaliśmy się już na górę. Poczekałem, aż mi oddech się trochę wyrówna. Tu jest widok w stronę jeziora. Ale tu jest akurat widok z drugą stronę. Na najwyższą piramidę. Tutaj. I tam widać szczyt. Ale nie wiem, czy to należy do tego miasta. No ciekawe, muszę zobaczyć na mapie. Pięknie to wygląda.
Sus brazos son pequeños y no es ágil.
Sí, parece más torpe.
Él es más lento.
Jesteśmy na takim głównym placu ceremonialnym pomiędzy dwoma piramidami. I na to można sobie spokojnie tu wchodzić. Także wyjdziemy zaraz na górę.
Hola, Beatriz.
Hola.
Silvia.
Hola.
Przeszliśmy naokoło, ale dalej już nie, chociaż żeby się nie spindolić. Jest dosyć stromo i wysoko. Spoko, można wejść. O i tu doszliśmy do najbardziej takiej monumentalnej części Yaxha. Już tak najlepiej odrestaurowanej. Tu jesteśmy na największym, najważniejszym placu tego miasta.
Muy abajo. Nomás ahí
Tak zwana grupa północna.
Cuando estés arriba vas a ver selva. Y hacia allá, mira, que está esperando para el atardecer.
Tu będziemy wchodzić na górę. Uff, nie jest nisko. Najlepszy ponoć widok na wokół, na dżunglę.
Beata już jest prawie w połowie. Dobra, wchodzimy. A jeszcze nie koniec. Jeszcze na szczycie taka mała piramidka. Powiem wam, już jest widok. Ale stamtąd to będzie, jak to mówię, czad. Zobaczcie, jaki widok.
Ça, je vais regarder pendant le café.
A z przybitka trochę z niższego poziomu. Też ładnie widać. A słuchajcie, z tej najwyższej tam piramidy, tam, tam, tam daleko, będziemy oglądać zachód słońca. Jak się schodziło? Słuchajcie, jeszcze nas to czeka.
To chyba najprzyjemniejsza część, a tutaj jest najgorsza.
<laughs> Łatwiej wchodzić niż schodzić, naprawdę.
No tutaj.
Słuchajcie, w ogóle jestem zdziwiony, że tu nie jest źle. Nie jest, że może chłodno czy coś, ale nie jest gorąco. Wcale nie czuć tej wilgoci. Jak wchodzimy na te piramidy, faktycznie no się człowiek może zziajać, ale naprawdę można funkcjonować. I też nie wiem, czy ze względu na to się popryskaliśmy. Jakoś nic nie gryzie. Także naprawdę jest okej.
No ale też jesteśmy na krótko, a wtedy jak wchodziliśmy do dżungli,
Ale nie, mówię ogólnie w porównaniu tutaj czy do miasta, czy coś, bo bałem się, że tutaj będzie dużo większa wilgotność. Ale nie, nie, wcale nie jest.
to nigdzie nie będzie.
W mieście jest gorzej.
Też?
Beata mówi, że po Livingstone nigdzie nie będzie gorzej. <laughs> Także jesteśmy już przyzwyczajeni. Ale drzewo, patrz, pooplatane. Ten, zobacz. Normalnie konar, jeden konar oplótł drugi. No i wchodzimy tutaj na górę tej piramidy.
La vegetación está sobre las la vegetación no podemos mirar.
I słuchajcie, chyba będziemy mieli szczęście. Bałem się, że po wczorajszej burzy o tej porze, czy nie, troszeczkę, no nie, tak troszeczkę później, bo straszna burza nas przeszła nad restauracją, w której byliśmy, że dzisiaj będzie dupa, a wszystko na to wskazuje, że mamy farta.
O. Już jacyś ludzie się znaleźli i czekają na zachód słońca.
El templo de las manos rojas.
I to jest najwyższa piramida tutaj w części Akropolu Wschodniego.